Tu Hanka. Witajcie w świecie True Mysteries. Czy wokół nas jest rzeczywiście aż tyle prawdziwych tajemnic? Sprawdźmy to razem. Cześć kochani. Dzisiaj mam dla Was coś niesamowitego. Od Suzy. Wydaje mi się, że wciągnie Was bez reszty, jak i mnie. Droga Haniu, od dawna słucham opowieści na Twoim kanale i w niektóre wierzę bez zastrzeżeń, chociaż naprawdę wydają się dziwaczne i gdyby nie jedno moje przeżycie, pewnie powiedziałabym, że to jakieś zbiegi okoliczności, nieporozumienia, może coś działo się w półśnie i tak dalej, i tak dalej. Ale jest wydarzenie w moim życiu, którego do dziś na żaden racjonalny sposób nie potrafię sobie wytłumaczyć. Pracowałam wtedy w biurze, którego szczerze nie znosiłam. Zajmowałam się czymś w rodzaju księgowości, choć nie tylko. Szefowie ciągle wymagali tam od nas czegoś nowego. Chcieli, żebyśmy umieli wszystko, co generowało ogromny stres. Często zajmowałam się rzeczami, o których nie miałam zielonego pojęcia. Pisałam jakieś dziwne wnioski, odpowiedzi do prokuratury, bo i takie rzeczy się zdarzały. A tak naprawdę byłam pierwotnie przyjęta jako tłumaczka. I właśnie to było moim ogromnym marzeniem. Nauka języków obcych zawsze przychodziła mi łatwo. W tamtym czasie znałam już doskonale trzy, oczywiście jeśli chodzi o obce: angielski, francuski i niemiecki. Ale byłam bardzo młoda i pomyślałam, że na pewno z czasem znajdę o wiele lepszą pracę. Na razie zatrudnię się tutaj i okazało się to błędem. Trafiłam do księgowości, potem robiłam też wiele innych rzeczy. Pracowałam także w sekretariacie, bo tu wszyscy robili wszystko. Czasem miało to naprawdę opłakane skutki. Ale właśnie ta pani, która zwykle była sekretarką, bo zazwyczaj ją zastępowałam, poprosiła mnie o przysługę. Wiedziała, że kiedy zboczę z mojej normalnej trasy do domu, mniej więcej o jakieś 15 kilometrów, dotrę do pewnego małego miasteczka, w którym ona miała coś do załatwienia. Miała na to tylko 2 dni. Musiała przekazać pewien dokument. Problem tylko w tym, że miała zepsuty samochód, a mąż był na wyjeździe służbowym. Dzieci studiowały daleko poza naszym miastem i właściwie nie miała kogo poprosić. Pomyślałam, że to przecież żaden problem. Oczywiście od razu powiedziała, że zapłaci mi za paliwo. Roześmiałam się, stwierdziłam, że może ta wyprawa nie zrujnuje mojego budżetu.
Absolutnie odmówiłam żadnych rozliczeń, szczególnie, że ta pani była mi bardzo przyjazna. Nieraz mi w pracy pomogła, wsparła mnie, przynosiła mi nawet świeże jajka ze wsi. I właśnie to powiedziałam, że ona nigdy nie oczekiwała ode mnie żadnej wdzięczności, wielkich podziękowań, po prostu pomagała mi, bo tak czuła i ja to bardzo doceniam. Roześmiała się i powiedziała, że a propos tych jajek ze wsi, a właściwie to z małego miasteczka, to właśnie chodzi o tę panią, od której ona je często bierze. Prowadzi sklep spożywczy w tamtej właśnie miejscowości i chodziłoby o to, aby podrzucić jej pewną kopertę, taką większą, z dokumentami. Wyjaśniła mi, gdzie ten sklep spożywczy się mieści, opisała mi panią Elę, podała mi jej nazwisko, wzięłam więc kopertę i po wyjściu z pracy skierowałam się na trasę do sklepu spożywczego. Rzeczywiście zboczyłam trochę z mojej, ale pod wskazany adres dotarłam bez żadnego problemu. Ale kłopoty zaczęły się, jak wysiadłam z samochodu, bo zrozumiałam, że adres się zgadza. Na budynku nawet był odpowiedni numer, tylko że to nie był sklep spożywczy, ale salon fryzjerski. Na tamtym etapie nie panikowałam, wysiadłam, weszłam do tego salonu i zobaczyłam tam uśmiechniętą, radosną, pełną życia, dojrzałą panią. Zapytałam, gdzie mogę znaleźć sklep spożywczy pani Elżbiety takiej i takiej. Roześmiała się zdziwiona i powiedziała, że to ciekawy zbieg okoliczności, bo ona rzeczywiście tak się nazywa, to ona, a jej rodzice kiedyś, lata, lata wcześniej mieli sklep spożywczy, ale kiedy byli już starszymi ludźmi i jej go przekazali, to ona zamieniła go w salon fryzjerski, który działa tu już dość długo. Pomyślałam, że zadzwonię do tej mojej koleżanki i upewnię się, o co w tym wszystkim chodzi. Czy ona się mogła pomylić? Ale twierdziła przecież, że cały czas ma kontakt z tą panią, zresztą pochodzi z tej miejscowości. To właśnie w tym sklepie spożywczym miała brać od niej te jajka z własnej hodowli kur. Tylko że mój telefon pokazał, że możliwe jest tylko wykonanie telefonów alarmowych. Byłam kompletnie poza zasięgiem i nie wiedziałam, jak wybrnąć z tej sytuacji. Z jednej strony łatwo byłoby założyć, że to po prostu jakaś pomyłka, zostawić te dokumenty, ale wiedziałam, że są bardzo ważne. A jeżeli to jednak nie ten adres, a cała ta historia ze sklepem spożywczym, który był tu lata temu, to zbieg okoliczności, który sprowadzi mnie na jakąś złą drogę w tym wszystkim. Dam dokumenty nie tej osobie, co trzeba, ale przypomniałam sobie, że Alicja przecież mówiła, że na dostarczenie tych dokumentów ma 2 dni.
Czyli gdybym wyjechała z tej strefy bez zasięgu, dowiedziała się, o co chodzi, a nawet dojechała do domu, to jeszcze jutro rano mogę wcześniej wyjechać do pracy i podrzucić dokumenty albo tu, jeśli to właściwe miejsce, albo odnaleźć ten sklep spożywczy. Weszłam więc z powrotem do tego salonu fryzjerskiego i tam miałam przyjemność jeszcze chwilę pogawędzić z panią Elą. Wyjaśniłam jej, że mam teoretycznie dla niej dokumenty, ale nie jestem pewna, o co mojej koleżance z pracy chodziło, bo adres się zgadza, jej imię i nazwisko też, ale wyraźnie kazała mi zostawić dokumenty w sklepie spożywczym, a to salon fryzjerski. Pani Ela się śmiała, powiedziała, że nie wie, o co chodzi, ale rzeczywiście Alicja jest jej koleżanką, tylko że faktycznie nie spodziewa się od niej żadnych dokumentów. Również uważała, że musi to być jakaś pomyłka. Powiedziała jeszcze, że dzisiaj ma dość spokojny dzień, ale jutro to dopiero będzie. Szykowała się w gminie jakaś wielka uroczystość. Miały być wręczane nagrody, to miała być rocznica czegoś przy okazji, więc mnóstwo pań z całego miasteczka umówiło się do niej na fryzury. Właściwie od 10 rano do 17, jak opowiadała, najprawdopodobniej nie usiądzie ani na chwilę, ale była z tego powodu bardzo szczęśliwa. Właśnie tak wyobrażała sobie za młodu swoje życie. Kiedy skończyła szkołę fryzjerską, ubłagała rodziców, żeby zrezygnowali z tego sklepu. Oni nie mieli już siły go prowadzić, a ona chciała żyć po swojemu. Śmiała się, mówiąc, że nie obyło się bez awantur, obrazy, gróźb wyrzucenia z domu, ale w końcu jakoś ich przekonała. I do dzisiaj jej zajęcie jej się nie znudziło. Nawet uwielbiała te pracowite dni. Razem się pośmiałyśmy. Powiedziałam, że swojej pracy nie cierpię, ale żeby mnie nie zdradziła przed Alicją. Też się zastanawiam, co mam robić ze swoim życiem. Czy szukać zupełnie innej, może założyć jakąś szkołę językową? Muszę się nad tym zastanowić. Pani Ela powiedziała, że koniecznie trzeba iść za swoimi marzeniami, bo życie mamy tylko jedno. Z jednej strony było to trochę patetyczne, oklepane, ale z drugiej w jakiś sposób do mnie trafiło. Pożegnałyśmy się i powiedziałam jej, że być może zobaczymy się jutro rano. No i dotarłam do domu, choć zasięg odzyskałam już na tej mojej zwykłej trasie, ale podczas jazdy nie bardzo miałam ochotę dzwonić do tej koleżanki, szczególnie że byłam już dość blisko domu. Wyjaśniłam jej jednak w końcu, o co chodziło i zapytałam, czy ważniejsze było, abym przekazała dokumenty osobie o wskazanym imieniu i nazwisku, czy żebym zostawiła w sklepie spożywczym. Alicja była zupełnie zaskoczona. Dziewczyno, no co ty mówisz? Przecież mieszkają tam moi rodzice, których ciągle odwiedzam. Po drodze w tym sklepie spożywczym robię im często zakupy. Ela go prowadzi już od wielu lat. A myślisz, że skąd mam te jajka dla ciebie? Właśnie tam je sprzedaję. No więc jeszcze raz powtórzyłam adres, opisałam okolice, także drogę, którą dojechałam.
Alicja mówi, że no wszystko się zgadza, ona tu nie widzi żadnego błędu, ale na 100% w tym punkcie, który opisałam, jest sklep spożywczy. Byłam zirytowana, bo nic mi to nie dawało. Wiedziałam, że jeżeli kolejnego ranka znowu pojadę w to samo miejsce, pod ten sam adres, tą samą drogą, to znów dotrę do zakładu fryzjerskiego i będę miała ten sam dylemat. Zapytałam więc, czy chodzi jej o tę osobę, czy o sklep spożywczy. Czy mam znaleźć inny, pobliski w tej miejscowości, czy wręczyć dokumenty pani Eli. Alicja się złościła. Co ty pleciesz? Jeżeli tam dotrzesz, to będzie tam sklep spożywczy. Przepraszam cię za kłopot. Widzę, że narobiłam jakiegoś zamieszania. Nie chciałam. Bardzo doceniam, że tak się starasz. Jestem ci wdzięczna, ale naprawdę nie jest tak, jak mówisz. Ale nalegałam, co mam robić? W końcu Ala powiedziała: dobrze, w takim razie jedź pod ten adres. Najważniejsze, żebyś zostawiła te dokumenty Elżbiecie takiej i takiej, która ma lat tyle i tyle, a jej rodzice mają na imię tak i tak. Westchnęła, ale jeszcze raz szczegółowo opisała mi drogę, poprosiła, abym włączyła GPS, wpisała tam adres, a wszystko rano będzie w porządku. No i tak zrobiłam. Wyjechałam wcześniej, pokonałam jeszcze raz dokładnie tę samą drogę. Dotarłam do punktu, w którym byłam już wczoraj. Budynek z zewnątrz niby się zgadzał. To był taki mały, murowany, zwykły jakby domek, tylko że taki bardzo prosty, ale był tam napis sklep spożywczy. Nie mogłam w to uwierzyć. To naprawdę była ta droga, to miejsce i ten adres. Ale wczoraj był tu zakład fryzjerski. Przecież jestem tego kompletnie pewna. Pamiętałam rozmowę z panią Elą, szczęśliwą, zadowoloną, spełnioną kobietą, która opowiadała mi o tym, że dzisiaj będzie naprawdę trudny dzień. Z jednej strony trudny, bo będzie dużo pracy, ale z drugiej pełen radości i satysfakcji, bo spotka bardzo wiele swoich klientek, porozmawia sobie, poplotkuje, a przede wszystkim będzie się spełniać w zawodzie, który zawsze lubiła, od lat. Powtarzałam sobie to wszystko w myślach, przecież była taka rozmowa, wiem jak ona wyglądała, co się stało. A najdziwniejsze, że to na pewno był ten budynek i to miejsce. Raz to był zakład fryzjerski, a raz sklep spożywczy. Ale przecież byłoby to bez sensu. Naprawdę przez wieczór i jedną noc zatowarowaliby wszystko na sklep spożywczy? Niepewna, zupełnie roztrzęsiona, weszłam do tego sklepu i wydawało mi się, że sprzedaje tam zupełnie inna kobieta. Nie miała już pięknych, płowych blond włosów błyszczących w słońcu, które przebijało się przez szyby. Nie miała też tego uśmiechu od ucha do ucha. Miała zwykły, szary, mysi blond, włosy krótko, prosto ścięte. Była bardzo smutna, konkretna, to nie to, że niemiła, ale zupełnie inna. Gdy się przyjrzałam, zobaczyłam, że to jest pani Ela.
Ale wygląda całkowicie inaczej niż wczoraj. Ale w sekundę przyszło do mnie rozwiązanie. To musi być po prostu jej siostra, pewnie nawet bliźniaczka, która ma całkowicie inny styl i może w dni, kiedy jest tu sklep spożywczy, to ona zajmuje się interesem, a w te pozostałe jej siostra. Ale jaki to miało sens? Przecież dzisiaj miały tu być tłumy klientek. Podeszłam do lady, klient, który kupował coś, przede mną akurat wyszedł. Stwierdziłam, że szukam pani Eli takiej i takiej. A ona na to, tak to ja. Zdębiałam. Ale najgorsze było to, że twarz się zgadzała. Oczy były te same, tylko inne. Smutne, zgaszone, ton rzeczowy, konkretny. Nie było w nim tej radości życia z wczoraj. Ale powiedziałam niepewnie. Pamięta pani, wczoraj, gdy był tu jeszcze zakład fryzjerski, widziałyśmy się. Kobieta popatrzyła na mnie okrągłymi ze zdziwienia oczami i już widziałam, że się mnie boi. Delikatnie cofnęła się o pół kroku i powiedziała, że nigdy nie było tu żadnego zakładu fryzjerskiego. Szybko wyjęłam dokumenty, powiedziałam, że jestem od Alicji i to ją trochę uspokoiło. Spodziewała się właśnie tych dokumentów. Powiedziała, że faktycznie Ala dała znać, że będę rano. Wspominała nawet o tym, że miałam być poprzedniego dnia, ale chyba nie dotarłam. W każdym razie nieważne. Chciałaby wziąć już tę kopertę i wrócić do swoich zajęć, jeśli mi to nie przeszkadza, chyba że chce coś kupić, to oczywiście. Już wychodziłam, a ona mówi do mnie, wie pani co? To ciekawe, że pani powiedziała o tym zakładzie fryzjerskim, bo wiele lat temu właśnie zakład fryzjerski miał tu być. Skończyłam szkołę, marzyłam o tym zawodzie. Byłam pewna, że całe życie będę go wykonywać. Zdobywałam nawet zagraniczne pisma z fryzurami, uczyłam się w domu, zresztą od małego ćwiczyłam na lalkach. Ale rodzice mieli sklep spożywczy, właściwie to na początku warzywniak, potem z czasem rozszerzyli asortyment i kiedy byli starsi, nie chcieli zrezygnować z prowadzenia go. Ustąpiłam im, bo było tyle awantur, wymuszania, szantażowania, że nie miałam już siły psychicznej walczyć o swoje. Ale tak naprawdę to nie lubię tego sklepu. Nie podoba mi się moje życie. Ale teraz już chyba jestem za stara na zmiany, zresztą już nic nie pamiętam z tego, co uczyłam się w szkole. Nie byłabym już dziś dobrą fryzjerką. Chociaż może gdybym poszła na jakieś kursy? I nagle zobaczyłam tę panią Elę z wczoraj. To znaczy fryzura jej się nie zmieniła, ubranie też nie. Wciąż wyglądała tak spokojnie, szaro, niewyróżniająco się. Ale te oczy, znowu pojawił się w nich ten blask z wczoraj. Powiedziałam jej, że powinna odnowić te kursy, musi wrócić do zawodu. Wcale nie jest jeszcze stara.
Właściwie to przeżywa swoją drugą młodość, a do emerytury ma jeszcze dużo czasu. Mogłaby zmienić swoje życie. Nie mówiłyśmy już wiele więcej, pożegnałyśmy się i ja po prostu wyszłam z tego sklepu, zastanawiając się, co mnie spotkało, o co tu chodzi. Ale w końcu, czy te wszystkie rady, które dawałam pani Eli, nie powinny trafić do mnie samej? Czy powinnam tkwić w tej okropnej pracy? Wtedy podjęłam decyzję, że nie. Sama sobie nie wierzyłam w to, co przeżyłam. Przecież było niemożliwe, żebym spotkała raz panią Elę z innego wymiaru, z innej linii czasowej, a drugi raz z tego naszego świata. Bo tak, doczytałam już, wiem, że są teorie wieloświatów, równoległej rzeczywistości, Matrixa. Zaczęłam się tym bardzo interesować. Pomimo to dalej nie jestem pewna, co się stało. Ale jedno wiem na pewno. W jakiś sposób na własne oczy zobaczyłam, że trzeba iść za swoimi marzeniami. Tamtego dnia wszystko było dla mnie jasne. Dziś jestem tłumaczem. Pracuję też w szkole językowej. Jestem bardzo szczęśliwa, spełniam się. Teraz uczę się hiszpańskiego i portugalskiego, a w planach mam język chiński. Uważam, że zostałam obdarowana przez los talentem. Postanowiłam sobie, że nie zmarnuję go. I tak właśnie jest. W szkole językowej poznałam mojego męża. Planujemy już powiększenie rodziny. Myślę, że to była moja droga. Bardzo się cieszę, że nią poszłam, ale też wiem, że mogło być zupełnie inaczej. Myślę, że gdyby nie spotkanie tej pani Eli, ale tej z zakładu fryzjerskiego, nie byłabym w tym punkcie. Tkwiłabym w tamtej pracy jako przyuczająca się wiecznie księgowa. I byłoby mi naprawdę bardzo trudno zrezygnować, bo chociaż nie znosiłam tej pracy i bardzo mnie stresowała, to też naprawdę dobrze płacili jak na tamte rejony i ówczesne warunki. Dziś jednak żyję inaczej i bardzo się z tego cieszę. Nawet nie wiecie, jak chciałabym podziękować tamtej pani Eli, tylko że jej nie ma. Może was nie zaskoczę, ale nie raz jeszcze jeździłam do tamtego sklepu spożywczego. Mniej więcej przez rok. Co 2 miesiące, czasem co tydzień, za każdym razem był tam sklep spożywczy. Ale po jakimś czasie spotkałam Alicję. Powiedziała, że ta jej koleżanka ze sklepu, Ela, nie pracuje już tylko w sklepie. Co prawda nie założyła tam zakładu fryzjerskiego, ale przyjmuje klientki u siebie w domu. Prowadzi taką dodatkową działalność. Jeździła na kursy, podszkoliła się, a że w domu zawsze miała taką przybudówkę, która wcześniej służyła jako coś w rodzaju takiej ogromnej spiżarni, to teraz ścina tam włosy. Ładnie to urządziła, jest bardzo przyjemnie i wiele pań z okolicy bardzo sobie chwali jej usługi.
Na początku były skuszone, bo jako początkująca fryzjerka miała bardzo dobre ceny. Ale szybko ją doceniły. Miała do tego talent, dryg. Uczyła się bardzo szybko. Teraz przychodzą tam także bardzo młode osoby. Trwała wróciła do łask. Podobno robi ją jak nikt inny i nawet funkcjonuje gdzieś w internecie. Ala powiedziała mi jeszcze coś bardzo ciekawego. Właściwie ilekroć się widzą, to Ela prosi, by mnie pozdrowiła. Alicja nieraz już jej tłumaczyła, że teraz nie pracujemy razem i to już od kilku dobrych lat. Czasem się tylko widujemy gdzieś na mieście zupełnie przypadkowo, ale wtedy pani Ela dodaje, że jeśli się zobaczymy, to żeby mnie pozdrowiła. Bo nie powiedziałam wam tego, że podjeżdżam zawsze pod ten sklep spożywczy, ale nigdy nie wchodzę do środka. Sama nie wiem dlaczego. Co miałabym powiedzieć? Chciałabym zapytać, czy to nasze spotkanie na nią też tak wpłynęło. Czy ta rozmowa o tym, jaka była przeszłość, że jeszcze nie jest za późno, że przecież można robić kursy fryzjerskie, była dla niej inspiracją? Może bałabym się usłyszeć, że nie. Albo że nie pamięta takiego zdarzenia. To by mnie już zupełnie przeraziło. Dlatego tylko podjeżdżałam i sprawdzałam, czy nie ma tam zakładu fryzjerskiego. I tej pani Eli, która zaraziła mnie swoim optymizmem, pasją, pokazała, że kiedy robi się to, co się kocha, świat jest wesoły i optymistyczny. Właściwie to można powiedzieć, że teraz już tam prawie nie jeżdżę. No, może czasem mi się zdarzy. Nie wiem, co pomyślicie sobie o tej historii i jak ty ją, Haniu, odbierzesz, bo ja sama nie wiem, co o tym myśleć. Ale to zdarzenie ukształtowało właściwie moje zawodowe życie, a też i prywatne. Chciałabym na koniec powiedzieć coś w rodzaju: podążajcie za swoimi marzeniami, dacie radę, nie rezygnujcie z siebie. Ale wydaje mi się, że nawet i bez tego, po tej opowieści wiele osób zastanowi się, czy warto marnować czas w miejscu, które w ogóle nam nie służy. Suzy. No, muszę przyznać, że niesamowita historia, ale nie jedyna tego rodzaju, o jakiej słyszałam. Zresztą wy, moi drodzy, na tym kanale już także takie, a właściwie podobne, słyszeliście nieraz. Jakiś budynek na pewno stał w danym miejscu, ale dzień później już go nie było. Ktoś spał w hotelu, do którego nie dało się już wrócić. Ktoś inny rozmawiał z mężczyzną przed starą chatą, ale gdy się odwrócił za siebie, było tam tylko puste pole. Czy czasem jakieś dwie linie czasowe mieszają się ze sobą? Czy niekiedy możemy zobaczyć jakąś prezentację innej rzeczywistości, albo z innego czasu, albo z równoległego, z jakiegoś świata tuż obok nas, w którym jedna z kluczowych decyzji była zupełnie inna? Dajcie znać, kochani, co o tym myślicie. A ja już Ci, Zuziu, bardzo serdecznie dziękuję.
Ściskam cię mocno, jestem pod wrażeniem, a przede wszystkim gratuluję, że poszłaś no właśnie za swoimi pragnieniami i żyjesz tak, jak tego chciałaś. Pa, pa.